Dla mnie uchwała 7 sędziów z 2012 roku to jest tylko pobożne życzenie. Jeżeli sędziowie stwierdzili wreszcie, którzy sami również mają kredyty frankowe i spółdzielcze własnościowe prawa do lokali w oświadczeniach majątkowych, stwierdzają, że takie prawa nie mogą być ustanawiane i jest to tylko pobożne życzenie, ekspektatywa, to znaczy, że tych praw nie ma. Jeżeli spółdzielnia w dacie ustanawiania nie jest właścicielem gruntu, nie jest właścicielem budynku, to sami Państwo tu przyznajecie cały czas od 4 godzin czy 5, że grunty są uregulowane, są własnością miasta od 1990 roku. To znaczy, że żadne prawo spółdzielcze nie mogło zostać skutecznie ustanowione. Co do porozumienia w SM Bródno, no to porozumienie nie jest żadną umową. Sami Państwo w dokumentach, czy pan Soszyński pisał, czy zarządu tej dzielnicy, tak, czy też z ratusza przychodziło, że porozumienie jest umową zbliżoną do umowy najmu, dzierżawy, zastawu. Zbliżoną to znaczy, że nie tożsamą. A jeżeli jest nietożsamą, to znaczy czym jest? Poza stronami, które są wymienione, czyli władzami gminy, dzielnicy i spółdzielni, tam nie ma nic. Nie ma określonego numeru budynku, ulicy, nie ma okresu, na jaki ta umowa jest zawarta, kiedy może być rozwiązana, jakie są prawa i obowiązki jednej i drugiej strony. Nie ma nawet napisane, ile trzeba płacić za ten niby najem, tak? To jest tylko list intencyjny. I taka jest prawda. Wszyscy Państwo oczywiście to sobie dopowiadacie, tak, żeby interes się kręcił, bo prawdziwe są tylko z tego wszystkiego pieniądze. To trzeba przyznać, że jest bardzo dobra bajka. Prawdziwe są te pieniądze. O aneksie to już nie wspominamy, bo Szczurowskiego i Jaremkiewicza nie było w KRS-ie, to Państwo wiecie doskonale wszyscy, a ci, którzy nie wiedzą, i tak nie zrozumieją. Co do RSM Pragi, powołuje się na decyzję administracyjną, czyli jeden z trzech niezbędnych elementów do skutecznego ustanowienia użytkowania wieczystego gruntu. Decyzja administracyjna dawała władzy prawo, ale nie obowiązek do ustanowienia dalszych kroków, czyli podpisania aktu notarialnego i wpisania tego aktu notarialnego w księgi wieczyste. Więc ta decyzja, to że obowiązuje, to nie znaczy, że ona mają prawo się na to powoływać. Oczywiście każdy może na takie prawo się powoływać. Można dodać do tego, że jeżeli w takim razie mają tylko decyzję i tak jak tu w tym stanowisku i zarówno w stanowisku PiS-u, jak i tej Koalicji Obywatelskiej jest napisane, że chodzi o uregulowanie gruntów, tak, na podstawie decyzji administracyjnych i innymi posiadanymi przez spółdzielnię dokumentami. No to dlaczego my, mieszkańcy, nie możemy się z tymi wszystkimi dokumentami zapoznać? I ja bym sobie życzył, jeżeli macie Państwo odwagę, wszyscy tutaj, tak, udostępnijcie te dokumenty. Macie tutaj dwóch człowieków z tych spółdzielni. Jeżeli oni są tacy chętni do udostępniania dokumentów, niech udostępnią je na swoich stronach.
Jeżeli mają jakieś dokumenty, bo to, co państwo odpowiadacie na e-maile w trybie dostępu do informacji publicznej, ostatni e-mail, który dostałem, który mówił, że no nie możecie udostępnić opinii biegłych przez spółdzielnie przesłanych, bo to są prywatne dokumenty. Okej, dobra, szanuję to, to są prywatne dokumenty. No ale co państwo w takim razie z tymi prywatnymi dokumentami tu robicie? Czy państwo się na nich opieracie w wydawaniu swoich osądów, decyzji? No to trochę jest dla mnie bardzo dziwne. Też bym tak chciał. Jeszcze na koniec chyba taki w skrócie mówiąc. Uważam, że jeżeli w latach 90. udało się na osiedlu Bródno powołać wspólnoty w budynkach komunalnych, wytworzyć, no przekształcić je, tak? To dlaczego teraz nie można tego zrobić? Ja tu nie pracuję, więc powinien to zrobić ktoś, kto pracuje tutaj, tak? A nie przekazywać to najpierw jakiemuś pośrednikowi, który żadnych tytułów prawnych do tych gruntów nie ma, do budynków tym bardziej, a potem może mieszkaniec dostanie możliwość, może nie dostanie, tak? Na tym obszarze, gdzie jest opisane to porozumienie, przecież są budynki Skarbu Państwa, były tam nieruchomości, były nieruchomości miasta, były prywatne i część tego się przekształciła, część została prywatna. A my mamy taki bajzel, jaki mamy. Aż się zastanawiam, jak długo to jeszcze potrwa. I to, co jest najciekawsze, tutaj mówi się, że mieszkańcy opłaty wnoszą za korzystanie, za władanie tymi gruntami, tak? A dzięki Państwa odpowiedziom tutaj okazuje się, dowiadujemy się, że RSM Praga pobiera od mieszkańców pieniądze i na Pradze Północ i na Targówku łącznie nie odprowadziła blisko 50 milionów. Nie informując o tym mieszkańców. Z SM Bródno okazuje się, że też wyciągnięte zostały dokumenty na dzień wczorajszy, tak nie, na koniec grudnia wychodzi 13 milionów. I 31 grudnia wreszcie miasto wytoczyło sprawę SM Bródno. I czekamy na rozwój dalszej sytuacji. Widać, że to coś się tam dzieje, no ale my się może tego nie dowiemy. No szkoda, że jesteśmy tak traktowani. Jesteśmy najlepszym mięsem armatnim przy wyborach. Ale jak przychodzi co do czego, to po prostu zastanawiam się, co my tu robimy tak naprawdę. Może dajcie nam te karty do głosowania, my dzisiaj to podpiszemy, żeby nie chodzić potem na te wybory. No. Pomóżcie tym ludziom. Ci ludzie starsi odbudowywali ten kraj, odgruzowywali go. Potem budowali te budynki. A wy to im chcecie dać? Ciecia, który nie potrafi posprzątać dobrze?